Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Heroes of Might and Magic trzy In the Wake of Gods i gramy sobie dzisiaj y, Fortecą, tak jak prosił jeden z widzów. Y, tak więc jeżeli macie jakieś pomysły na następne zamki, to oczywiście piszcie w komentarzach. Y, wybrałem Fortecę, tak jak mówiłem, prosił jeden z widzów, więc dlaczego by nie? A skoro Forteca, to pomyślałem, że dlaczego nie nie zagrać sobie takim full magiem. E, takowym full magiem jest e, Solmer. On ma na starcie e, talent magiczny i mądrość. Ten talent magiczny mi nie odpowiadał, ale, ale cóż zrobisz? E, wolałbym mądrość na zaawansowanym, no ale oczywiście sokolego wzroku nie będę brał. E, I okej. Lecimy zbierać surowce, lecimy zbierać wszystko. Jest to, jest to jakaś taka M K mapka, więc nie za dużo, nie za duża, żeby to za długo nie trwało, ale myślę, że będzie, nie będzie też za krótko. To jest ten nasz główny, tak? Nie chcę chyba tych łuczników atakować. Bo przed chwilą miałem taką myśl, czy ja już na tej mapce nie grałem, ale tak patrzę i widzę, że nie, nie grałem. To dobrze. Okej, ten zamek jest bardzo drogi, więc od razu pójdziemy sobie w Kapitol. Mam nadzieję, że tutaj nikt z wrogów nas nie zajdzie. Ekspert talent magiczny wezmę, ponieważ... Oj, tu, tu długo muszę, będę musiał wam tłumaczyć, ale jeżeli z nowym expem przyjdą mi kijowe umiejętności, to żebym miał więcej opcji ucieczki od tych umiejętności, bo mądrość mam na podstawowym, a y, czy to dojdzie tu? Sprawdźmy. Dojdzie. Fajnie. Bo mądrość mam na podstawowym, a mm, talent magiczny mam już na zaawansowany, więc lepiej, żeby ten talent magiczny rozwinąć. E, natomiast z mądrością zaczekać. Okej, trochę się zmachałem. Mówiąc to. Aj, niepotrzebnie się broniłem. Okej. Walnijmy strzałą. W sumie jesteśmy magiem. O, i dodatkowe zaklęcie dzięki opcjom W O G. Okej, one również czekają. Hmm. No właśnie, troszkę dwa upiory.
Nie, ile one mają szybkości? Szybkość pięć. To nie doleci do nas chyba. Czy doleci? Dobra, tym się wystawimy. Tego to zbytnio nie zaboli, tym sobie uciekniemy. I teraz zaatakujemy na przykład gargulcem. Oj, nie zabił. Zabiję. Świetnie. E, grałem... O nie, rozbójnicy. No cóż, trudno. Grałem dużo teraz w Heroesa tego nowego, który wyszedł online. Więc może mi się trochę mylić co nieco. Więc wybaczcie mi to. Um, te pomyłki. Ok, on ma szybkość sześć. Ja sobie wezmę, pozwolicie, że sobie pokażę siatkę i kursora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc nie dojdzie, schowamy się tutaj. Tym również. O proszę, ten padł, więc pięknie tutaj gargulcem. I czekamy na nich. Czekamy, jak nie podejdą, no to my będziemy musieli podejść. Ok, stankowałem gremlinem, chyba bardziej gargulcem chcę, chcę to tankować. No niestety. Normalnie, znaczy nienormalnie, w nowym tym byłby cios w plecy. <laughs> Niestety teraz nie ma go tu. Mm, wezmę kasę, przyda się. Na pewno bardziej niż ten exp. O kurde, tutaj jest dużo budowli do ulepszania bohatera. To będę musiał zajść tym moim pierwszym głównym bohaterem. Aczkolwiek w sumie tamtym też wezmę. Tak, tak myślę, że tamtym też wezmę. E, wybaczcie mi, sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Okej, nagrywa się. Więc spoko. Bo wiecie, to jest takie bardzo niemiłe uczucie, jak nagrywacie długi czas i się nagle okazuje, że wam się nie nagrało. To jest tak cholernie niefajne uczucie, że naprawdę. Okej. Więc lecimy sobie teraz yy, kuźnia. Mam tu angielskie nazwy. Yy, niby wgrywałem spolszczenie do Woga, ale jakoś chyba się nie wgrało czy coś. Nie wiem czemu, tak? Czy tu coś stoi? Halabardnicy. To on się rozprawi z nimi. Oj, niepotrzebnie wynajmowałem, straciłem tylko kasę. No cóż, już trudno. I tak, jest dzień szósty, czyli w tym dniu jeszcze kupię i w następnym. To chciałbym kupić golemy i tych magów. No, normalnie myślę.
Okej, mamy cztery many, to nie starczy nam na strzałę nawet. Szkoda. Ale nasz bohater strzela sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, nie dojdzie. W takim razie podejdziemy na przykład tu i tu. W sumie niepotrzebnie podchodziłem, ale cóż. Okej, gargulcami się wystawię, one i tak są słabe. Okej, na odwet zdejmiemy. I teraz halabardnik, tak? To zjebałem. Trochę te taktyki walki mnie strasznie mylą z tego. Trochę strasznie. Mhm. Powodzenia. Okej, magia powietrza. E, mylą mi się z tymi taktykami z drugiego Heroesa, tego nowego, prawda? To jest takie niewygodne. Oj, nie powinienem brać zwój. Wezmę zwój i przekażę go mojemu bohaterowi. Powinienem tą skrzynkę brać drugim bohaterem. I tak, przed tygodniem kupimy sobie jeszcze Golem Factory i, i wieżę magów, żeby mieć więcej jednostek, a później pójdziemy w Kapitol. Klasycznie. Ok, tutaj też nie jestem pewien, czy brać. Później się tam przejdę, jak już uzbieram armię, wtedy zaatakuję od razu tych typków. I, i, i dopiero ten... Dobra, tu wezmę kasę. Trudno. I, i, i cóż, stajnie i czekaj na swoją, swoją robotę. Akurat tak się zdarzyło, że nie ma za dużo zbierania. I dzięki temu, że rozbudowałem te dwie budowle, o proszę, kopalnia rudy. Przyda się. Mm. To jakieś transformacje. Nie, nie chcę, nie chcę tego. To jest ryzykowne. Aczkolwiek fajna mm, zabawa. Fajna taka minigierka. Castle. Ok, weźmiemy castle. E, czy mamy kopalnię rudy? Mamy. To dobrze, już się bałem, że nie mamy. Ok, tutaj stajnie i tutaj wiatrak cotygodniowy. Dobrze. Weźmy, wróćmy się, nie to. Wróćmy się po armię. Wejdziemy do stajni i będziemy atakować powoli typków. Ok, więc duża armia, dosyć droga. I castle. Spoko. Wykupię, sprawdzę, znaczy się jakie zaklęcia. Dobra, artefakt, przyspieszenie, błogosławieństwo fajne. Fajne. Halabardnicy, myślę, że żaden problem. O, jeszcze się przyłączają fajnie. Zepsują mi morale, ale Ale nie szkodzi. Nie, nie przekazałem zwoju. No cóż. Myślę, że zaklęcie klątwa nie jest tak bardzo ważne. Magię powietrza, bardzo chętnie. Nauczę się jej przez tydzień. I tak, którą stronę czyścić? Tą czy tą? Myślę, że tą. Tu się wzmocnimy. Mm. Kapitol. Czekamy sobie na Kapitol. Będziemy sobie w skrzynkach brać kasę. Okej, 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 okej. Więc tutaj jeszcze weźmiemy, wzięliśmy atak, weźmiemy moc i walniemy sobie te wilki. Zaczekamy, zbieramy kasę. Tu jest jedna skrzynka. O, rozbójnicy, spoko. Mamy to spoko. Sprawdzę tylko, y, ile minut ma ten odcinek. dziewięć. To myślę, że jeszcze pięć minut. Już żeby nie minimalizować, spojrzę sobie na zegarek. Jeszcze pięć minut nagrania. Spójrzcie, tylko dwa many kosztuje mnie y, piorun. Bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. Okej. Lubię, lubię grać magami. Są, są lepsi. <laughs> Okej. Walnąć tych silniejszych, tak myślę. A, okej, już myślałem, że jakiś bug. Mm, on ma szybkości sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie dojdzie. W takim razie czekamy. Bronimy się. Bronimy się. Okej, mamy magiczną strzałę. Czekamy, czekamy. Tego strzelimy. Pięknie. Nasz bohater tutaj ciśnie. No i cóż, lecimy. Okej, trochę strat w gremlinach, no niestety jest to konieczne. Okej, fajnie. Chciałbym te wilki zaatakować i zebrać tą skrzyneczkę, żeby mieć więcej kasy. Chociaż i tak nie wiem, czy mi starczy na Kapitol. Musiałbym mieć farta, musiałoby w tej skrzyneczce być dużo hajsu. Okej. Czekamy, aż oni sobie podejdą. Chociaż oni też waitują. Ale my... Aj, szkoda. Myślałem, że będziemy szybsi. A nie jesteśmy, no ale cóż. szesnaście gremlinów. Jakoś tak bardzo mi nie szkoda. Okej, mamy dwa tysiące w skrzynce, więc w tej turze Kapitol fajnie. A więc Kapitol i będą przychody cztery tysiące na tydzień. Na tydzień, co ja gadam, na dzień. Na tydzień to byśmy się nie ogarnęli z kasą. Okej, tych magów myślę, że sobie walniemy. Szkoda, że tylko dwóch, bo mi walną łańcuch piorunów. Ale skoro dwóch, no to magiczne strzały polecą. O proszę, druga od bohatera.
Okej, biją mi gremliny, no. Te gremliny są dosyć silne, jeżeli jest ich tylu, no ale padają jak szmaty w sekundę. Okej, e, myślę, że odpuścimy sobie um, strzałę, a walniemy sobie tak o, gargulcem. Chociaż gdybym walnął tą strzałę, to bohater by walnął drugą, więc... A nie, nie walnął. To nie na tej zasadzie. W takim razie mi się coś pomyliło. Okej, w takim razie teraz dobijamy z tego ze strzały. Dobijemy i z gargulca. Fajnie, spore straty dosyć, ale... E, magia ognia. Czy my chcemy magię ognia? No nie wiem. Co jest z magii ognia? Berserk, klątwa. Nie, chyba wezmę mądrość. Jakoś magia ognia, magia ziemi, tak. Ale magia ognia jakoś nie za bardzo. Okej, brakuje nam kryształów. Natomiast możemy sobie zrobić nagi. Ekspert magia powietrza za kilka dni. Dobra, sprawdźmy, co tutaj ludzie mają. E, komputery raczej. E, w... Mają więcej miast. Niebieski ma trzy miasta albo więcej. Ja mam najwięcej golda. To dziwne. Najmniej zasobów. Okej, artefaktów mam najwięcej. A nie, nie, ma dwa miasta. Tutaj Number of Heroes. Okej, ma trzy hero, trzech heroesów aż. O nie, rozbójnicy. Wkurzają mnie. Ale dobrze, będę mógł walnąć pioruna. Mam nadzieję, że będę pierwszy się ruszał. Tak, okej. Łańcuch piorunu. Przepięknie. Bardzo dobre zaklęcie. Okej, tutaj dobijamy. Bardzo fajnie. Problem może być tylko z maną. Dlatego teraz nie będę używał nic. No właśnie, samo się, samo się zrobi. Ok, weźmiemy atak, skarb, mitryl, um, doświadczenie i doświadczenie. Świetnie, tysiąc expa. A weźmiemy atak. Ekspert mądrość, no zdecydowanie mądrość niż nauka czarów. No i dobra, co tutaj nam trzeba? Recruiting, recruited, recruiting, whatever. S I O, S I O, cokolwiek. Ok, tutaj nie będziemy jeszcze szli. Tu też nie. Ja bym chciał najpierw wyczyścić teren swój, że tak powiem. Hmm, może ulepszymy gremliny. Nie mamy tych kryszteksów. Nie widzę nigdzie, a jest tu kopalnia ich. Ok, w takim razie zbierzemy sobie kopalnię tych kryszteksów. I żeby nie tracić czasu, Armię wykupimy tym, ale jeszcze zaczekamy turę. Dostarczymy naszemu kompanowi. Ok, złe oczy. Chcą się dołączyć. Któreś wywalę, żeby nie mieć aż tak słabych morali. Myślę, że złe oczy są lepsze. Więc ten oddział sobie usuniemy i zbierzemy tutaj te wszystkie pyszności. Ok, mana. Bardzo fajnie. Fort na wzgórzu. Bardzo ciekawy obiekt. No i cóż. Ulepszajmy sobie te słabsze stworzenia. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo w drugim bohaterze nie są one ulepszone. O, proszę, cztery szteksy. Okej, walniemy tych dzików. Bo wytrzymałość, atak, obrona, zdecydowanie złe oczy. Zdecydowanie. Okej, exp i artefakt. No i dobra, wykupujemy. Zaraz, czy mogę? Brakuje mi dwóch. Myślę, że to jest... A, jednak nie. Jednak jeden. Jeden, jednak tak. Kupimy to sobie. Okej, dżiny, ale to zaczekamy. W następnej turze się wykupimy i będziemy oddawać dla naszego przyjaciela. On ma tarczę, która jest lepsza, nasza jest lepsza. Okej. Upiory po drodze możemy zabić, zgarnąć dla expa. Tak więc zgarniemy. Ile ten odcinek ma minut? Ma już dosyć dużo, więc myślę, że po tej walce zakończymy ten odcinek i zobaczymy się w kolejnym. Ok, mam już magię powietrza mistrz, więc mogę dać na przykład haste'a na wszystkich. Ale zaczekam z tym. Z tym strzelę. Z tym strzelę. Dobra, i ta wiedźma jest już bezużyteczna. Ok, tu zabiję. Gremlinami trochę sieknę, chociaż nie za dużo. Przydałoby się ich stracić, żeby um, nie marnować slota na ulepszone. No i strzała za dwa many. Spoko. I dobra, to dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że on ma gdzieś tak około niecałe dwadzieścia minut, więc myślę, że akurat długość na odcinek. Lubię fortecę. Forteca to bardzo mocny, ale też najdroższy zamek. Więc jeżeli się podobało, nie zapomnij o kciuku w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.